Cześć, witajcie na kanale megadyskont kropka p l. Dzisiaj pokażę Wam grę od firmy Rebell Jungle Speed Bądź Szybki. Jungle Speed to gra dla wszystkich powyżej siódmego roku życia. Można grać w dwie lub nawet dziesięć osób, a przewidywalny czas jednej rundy to piętnaście minut. Jesteś szybki i zręczny? Obserwuj karty swoich przeciwników. Jeśli któraś z nich ma ten sam symbol co Twoja, łap totem i pozbądź się kart. Gdy pozbędziesz się wszystkich kart, wygrałeś. Cała gra jest w eleganckim materiałowym woreczku, z który również jest opisany Jungle Speed. Tym sposobem nigdy nie zgubimy kart i zawsze będziemy wiedzieć, gdzie znajdują się wszystkie jej elementy. Znajdziecie w środku również zasady gry w bardzo klarowny sposób opisane, jak grać w grę. Oto i nasz drewniany totem, to za niego właśnie należy chwytać jak najszybciej tylko możliwe, jeżeli znajdziecie takie same karty. Karty mają na sobie bardzo różne kolorowe symbole. Musicie odnaleźć dwa jednakowe symbole, nawet jeżeli różnią się one kolorami. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy graczami. Wyciągamy jednocześnie karty na środek stołu. Jeżeli któryś z graczy zauważy, że jego symbol jest identyczny, musi szybko przechwycić totem. Symbole mogą różnić się kolorami, ale kształt mają identyczny. Jeżeli gracie w dwie osoby, gra będzie w miarę spokojna. Ale wyobraźcie sobie, co to będzie, jeżeli będziecie grali na przykład w dziesiątkę. Nad totemem będzie burza rąk. Naprawdę tylko najszybszy może wygrać taką rundę. Gry od firmy Rebell to zawsze są genialne gry imprezowe. Są to świetne gry, które naprawdę uprzyjemnią spędzanie wolnych chwil z rodziną lub przyjaciółmi. Jungle Speed to również fascynująca gra, która wymaga zręczności i spostrzegawczości. Jeżeli chcecie zobaczyć inne gry z firmy Rebell, zajrzyjcie na kanał megadyskont kropka p l.